Znowu zaczynamy śledzić. Pewnie po tytule się już domyślasz. To zaczynamy śledzić. Ale niepotrzebnie. Niepotrzebnie dotarłem do tego seedu. Myślę, że to jest. Pewnie już się pomyślacie. Tak, pewnie już się domyślacie. Kto? Tak, widzowie, tak. Całus. Zemsta pana Całusa. Tak. No to nie, to jest najgorszy typ na świecie. Widzę. Nigdy nie graj z nim na online. On zawsze jest online. Kto też jest? A ty. Czekajcie. Pyk! <laughs> Ten, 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 ten. Dobra, lecimy. To być tutaj task. Mr. Task. Task. Task, task, task. W ogóle widzę, jaka jest na przykład wasza ulubiona muzyka? O. Blower Engine. Kurde, no nie widzę tego co on pewnie w wencie gdzieś siedzi i czeka na kogoś. Nie, on jest w electricalu ten całus, na pewno. To na pewno jest ciało. Co? O, kurde, tylko gdzie jest ten całus? Hmm? Hmm? Tu nikogo nie ma. Dwa, trzy, cztery. Ja uważam na tego całusa. Jak to? Co nie było nawet szóstki? Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra. No! Jak to? To na pewno całus. To na pewno całus zgłosił. Nie. Widzu, całus zgłosił. A kto ma tutaj najmniejszy level? A, dobra, ten. Co nie robię znowu? Iron Soul. A co to robi ten? Nie, ten całus mnie prześladowca. On jest jakiś mój. No, będziemy nazywać go prześladowca całus. O, tak. Głosujemy na nie, na, głosuję na całuska. Teraz piszę, że to są. Można głosić. Kurde, słuchajcie, tak on mógł zrobić self-reporta.
Jest! No nie! Prawie było, ziomek. Ja mam grę, jakiś ziom mnie zaufał, to na pewno. Nie! Teraz na pewno całus mnie zabije. Wiem, no, tak, taki teraz dokładnie. Kurde, ja się nawet do niego nie zbliżam. Do tego całuska. Ja już idę ostatni task mam. Widzu, już mam ostatni task, kurde. No, dobra, lower engine to jest. No to co tutaj? Accept to overpowered. Całus? To gdzie? Boże, co? Dobra, nie wiem, całus, tak. Tak piszę. Tak, widzę, to jest na pewno całus. Nie. To na pewno jest całus. Kurde. On ciągle był na kamerach. A ciało w kafeterii? Co to w ogóle ma znaczyć? Ciało powinno być w weaponsach. I'm done with task, dobra. Głos pobrany. Głos. Głosuję na całus. Jest! Jest! W końcu się posunęli i wiedzą, że teraz nagrywam. Yeah, yeah, yeah. Ha! Eza, widzowie, Eza. Głupi całusek się nabiera. Ja szybko muszę leave the game, ja już nie chcę grać z nim. Ja się go boję. Nie, ja nie chcę już z całusem. Ja się go boję. Nie, on już tu dołączył. No weź mnie zostaw, Iron Soul. Ale jaka Eza, kurde. To jest taka rozgrywka z palionem trochę taka. Dobra. Patrzcie, prawie wszyscy się od tego odsuwają. Jezu, ale ten całus jest głupi. Ten całus jest taki głupi, że ja nie wiem. Nie, ten całus jest taki głupi, widzowie. Nie, on leci pierwszy. Widzicie? Dlatego on dał impostora. Dlatego widzicie, dał mi dlatego impostora. Proszę, ja chcę się zemścić na całusku. Łe, łe, łe. Tracker! Dobra, całusek. To jest całus, całus. Gdzie całus? Dobra. Tara, traka. Nie, ty mi wyeliminujesz go pierwszego, ja cię nie na... Ej! Nie, nienawidzę całuska.
Widzu. To nie jest jakiś pro player. To jest debil. Całusek. Nie, widzowie, nie. Dobra, gdzie jest? Elektryk. Co? Dalej jest. Kurde, ja się boję. Jest. A! Nie! Nie! Idziemy w trójkę. Chodzimy razem. Siema, siema. Dobra. Nie się teraz boję do tego Medbaya. To będzie ten całus pewnie czekał na kogoś. Nie, słuchajcie, nie, widzę, tam nikt nie. Teraz całus jest na kamerach, kurde. Dobra. Jest, dobra. Tu chyba jest całus. Tak mi się wydaje. Nie? Dobra, jest tu coś. Jest tam przed. <gasps> Co ja przed chwilą widziałem? Banana! Co jest?
Co jest?
Grałem w gierkę, mam, nagrywam poza tym. Czy, nie, jak to będzie znowu ten całus, to ja widzowie nie wierzę, to ja widzowie nie wierzę. Ale patrzcie, jak to w ogóle Nie! Słuchajcie, na pewno ten całus chciał wyeliminować mnie jako pierwszego. No, taki całus koło mnie. Może się po prostu zesrał, ja się boję po prostu. Nie aż dotykać. Boję się, że ja teraz jestem może impostorem. Widzę, na razie nie chcę. No, nie. No. Kurde. Patrzcie, wszyscy na tego całusa prawie dają. Wszyscy na całusa prawie dają. Lisa forgiven. Całusek. O, już mogę odebrać ten i skaptać serfle. Tutaj. Elektryka i Direct. Dobra, widzowie, lecimy. Ostatnia sekunda, gdzie całus? Tam. No ciekawe, już zniknął. Z pola widzenia. Kurde, już jakieś wszystkie taski mam. Nie, no, taka szybka gierka, kurde. O nie. Nie, z tym ziomkiem się prawie całą rundę widzę.
Kurde, on nie jest na pewno ten, że nagrywa dowolną data. Nienawidzę tego uploada. Kurde, widzowie. Teraz nagrywam. Widzowie, jak ja to nagrywam, to jest, nie ma skina takiego. Widzowie, nie, nie, ten taki jest geniusz gracz. Nazywa się Lolek 8, Lolek 6. To jest geniusz, kurde, widzowie. To jest geniusz. On włączył reaktor kiedyś na koniec i zabił mnie. No, geniusz, nie? Geniusz jest ten. I didn't report body. O dwa. Dzięki o dwa. Dwa, dobra, nie! Cały znowu zgłasza. To jest zbyt podejrzany, daj na niego! Ty już sobie. Jest! Co? Kurde, znowu? Cały tego rozgry! O, jak to nieby? Ale przecież mamy jednego dziwaka mniej. Teraz dlatego mamy oczko. No ale kurde, taki jest plus. Mamy jednego dziwaka mniej. Startujemy uploady. Upload, upload. Upload! Zaraz robię tego taska. To jest fajny task. Upload. Kurde, trochę nienawidzę uploada. Ale tylko trochę. Kurde, zabiję kogoś. Nie. Nie. Ziom zszedł. Z. Nie. Dobra, zabij mnie. Co? Ej! Inżynier! Inżynier! A w ogóle to. O, trzyma pescie całuska. Przygarnę cię. Albo nie. O Jezu. Jajco jeszcze to jest. Na pewno jajco ten. To się na pewno stoi gdzieś. Nie, to tutaj na pewno czeka na mnie. Jak? Impostor jest jakiś niemrawy. Ziomuś, impostor jest jakiś dziwny. Jajco nie żyje, tak. Dobrze, jajco nie żyje. Ten ciągle na te gówniane kamery patrzy. Impostor przez to nie może zabić. Nie. No, niech ktoś go w końcu zabije, tak?
Dobra. Nie, to jest tak chyba najdłuższa gierka. Nie. Mi zaraz telefon padnie. O, jest! Dobra, jajco. Bardzo duże jaj. Nie żyje jajco, dobra. Wiedziałem, wiedziałem. Nie! On ciągle patrzył na kamerę. To na pewno nie jest on. Ja wiem, że to na pewno jesteś ty. To jesteś ty. Impostor. I it was a self-report. No co? To za głupoty totalne. Nie, nie, nie. To na pewno, to na pewno. Nie, nie, co zrobię? Co zrobię? Co zrobię? Co zrobię? Jezu, mnie to w sumie dało na mnie. A widział się ze mną przez tą gierkę. To musi być on! Ja wiedziałem. A wydaje się czysty. Dobra, dobrze rozegrał tą gierkę. Widzowie. To widzę, nara, nara.